Co to znaczy nie bać się? Czego się bać? Jak przyjdzie śmierć, to przyjdzie. A pan się boi?
Czekaj, czekaj, czekaj. O dobra, widzę cię.
Halo, halo? Słyszysz mnie? Widzisz mnie?
Słyszę, nie widzę.
Wyjdź jeszcze na światło, chcę zobaczyć, jak machasz. Spadło mi tutaj, przepraszam.
Myślałam, że spadłeś z krzesła.
Nie, nie, nie.
Tutaj mam swoją apteczkę, wodę utlenioną, waciki, boraksol.
O.
Co mam w samochodzie? Szpadel, spory kawał liny z porządnym magnesem neodymowym, dwie karimaty.
Wiesz, że ja nawet nie mam samochodu.
Nie należy się przejmować zawczasu. To przyjdzie samo.
Bo to jest wkurzające już ten cały świat. Każdy chce wyjść z tego domu. Każdy chce mieć normalne życie.
Chciałbym mieć jakąś e, nadzieję, że po prostu nie jestem w tym sam i że nie jestem sam ze strachem.
To co ty zrobisz, jak ta sytuacja będzie trwała dłużej?
Pan teraz i pan z wiosny to są dwie różne osoby.
O, no ciężko.
Życie ma boleć, życie nie ma być łatwe. Jeśli życie jest łatwe, jest bezwartościowe.
Ja bym chciała kochać i nie bać się być kochaną.
A jak pan myśli? Jest coś silniejsze niż śmierć?
Mówią, że miłość.
Pan wierzy w to?
Gdybym nie wierzył, to bym, to bym nie miał siły życia.
Nie dzieje nic się bardzo ważnego, po prostu jest dzień i noc.